Witam dzisiaj w ramach analizy Intraday Outlook spojrzenie na spółkę EkoExport. EkoExport obecnie znajduje się w dość ciekawym miejscu na wykresie. Otóż kurs dociera do poziomu wsparcia wynikającego z układu korekty pędzącej z wakacji zeszłego roku. Jest to korekta, po której nastąpił dynamiczny wzrost do góry, zakończony horyzontalnym przejściem, które trwa już praktycznie dziesięć miesięcy. Wcześniej zakładałem, że będzie to korekta A B C, po czym kurs wróci do wzrostów. Tak też się stało, natomiast po osiągnięciu w lutym lokalnego szczytu bez wybicia ekstremów falki B w W, kurs cofa się. Dlatego też wybicie ostatniego dołka z marca charakteryzuje układ korekty W X Y o strukturze trzy łącznik trzy. Tak więc w tym momencie być może dzisiejsza sesja lub sesje w kolejnym tygodniu będą przełomowe dla spółki. Jeżeli uda się zatrzymać kurs w zakresie projekcji A P P fali W ze szczytu fali X na poziomie sto procent oraz zniesienia zewnętrznego sto dwadzieścia siedem przecinek dwa, kurs ma szansę na odbudowanie swojego potencjału i próby powrotu do kierunku wzrostowego. Czy tak się stanie? Zobaczymy w ciągu kolejnych sesji, natomiast ważne jest, że pozytywne sygnały płyną ze strony wskaźnika D T O S C. Na wykresie dziennym jest on blisko osiągnięcia strefy wyprzedania. Na wykresie tygodniowym wskaźnik również przebywa blisko strefy wyprzedania, co może przynieść korzyść na zmianę kierunku.